Szanowni Państwo, znajdujemy się w miejscu byłej synagogi żydowskiej w Bielsku-Białej. Z tyłu jest teatr Banialuka. Kiedyś był to żydowski dom kultury. W 1939 roku synagoga została wyburzona, jak Państwo wiecie. Zostały w Polsce i w Bielsku-Białej wprowadzone ustawy norymberskie. Pod pozorem tyfusu były również, Żydzi byli szykanowani w tym czasie, zamykani w gettach. Źle się stało, proszę Państwa, bo w Bielsku-Białej w ubiegłym tygodniu dyrektor Banialuki, jak także dyrektor Teatru Polskiego w delikatny sposób spróbuje wprowadzić pewną segregację. Co prawda jest to kwestia dobrowolna na razie, ale wszyscy widzowie teatru, zarówno Banialuka, jak i Teatru Polskiego, są proszeni o składanie oświadczeń o tym, czy są zaszczepieni, czy nie zaszczepieni. W związku z tym dziś niezaszczepiony Żyd będzie miał pewne problemy. Na pewno będą go obowiązywały limity, gdy będzie chciał obejrzeć tutaj spektakl. Apelujemy w związku z tym do pana dyrektora Banialuki, pana Jacka Popławskiego. Apelujemy do dyrektora Teatru Polskiego, pana Mazurkiewicza, jak i również prezydenta Klimaszewskiego, któremu te placówki są podległe, o to, żeby wycofał się z tych decyzji. To nie czas, nie miejsce, źle się to kojarzy. Zróbmy z tym porządek i wyrzućmy to. Kolejna sprawa. Prezes spółdzielni Strzecha, pan Jacek Żołbak, wprowadził segregację i to już taką po całości. Postanowił zorganizować świąteczne spotkanie opłatkowe, ale tylko dla osób zaszczepionych. W związku z tym postanowiliśmy również napisać petycję, zaprosić mieszkańców, o której petycji to opowie kolega.
Panie prezydencie, w wywiadzie 18 listopada dla Polskiego Radia Katowice zapowiedział pan wprowadzanie segregacji społecznej w Bielsku-Białej, zaczynając od swojego urzędu. My jako Konfederacja wychodzimy z apelem, z petycją skierowaną do pana i prosimy mieszkańców naszego miasta, naszą społeczność o poparcie dla tej petycji. Zapraszamy na strony społecznościowe Ruchu Narodowego, Wolności Bielsko-Biała. Zapraszamy na strony Konfederacji, tutaj nasze lokalne, aby poprzeć, przeczytać i poprzeć ten apel, tą petycję do pana prezydenta, która sprzeciwia się wprowadzaniu segregacji społecznej na terenie naszego miasta, naszego powiatu. Dziękuję.
Podpisujcie petycję.
Podpisujcie petycję, zapraszamy. Jest całkowicie niejawna, nic się tutaj złego.
Za 2 tygodnie będziemy ją składać w ratuszu, także do zobaczenia.
Dokładnie.
Podpisujcie.
Pozdrawiamy. Dziękuję.